Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was recenzję Jordanów jedynek wysokich Lucky Greenów, które są idealnymi butami na wiosnę. Ostatnio dostajemy zalew Jordanów, gdzie dostajemy różne kolorystyki, różnych modeli, wychodzi tego naprawdę masa na aplikacji Sneakers, co już pojawiają się jakieś nowe i większość z nich nie wygląda za ciekawie. Jordany jedynki Lucky Greeny to były te jedne z tych przynajmniej, które zaciekawiły większość osób. Jeżeli ktoś jest fanem koloru zielonego, to oczywiście skusił się na nie i szczerze mówiąc wcale mu się nie dziwię. A jeszcze przed recenzją, jeżeli lubicie buty, jeżeli lubicie modę i streetwear, to jest kanał dla Was. Coraz to więcej odcinków będzie się pojawiało tutaj także około modowych, z ubraniami jakimiś na wiosnę, na lato, co kupić, co warto się zaopatrzyć. A dzisiaj mamy recenzję Lucky Greenów. Jeżeli podobają Wam się takie odcinki, dajcie subskrypcję, lajka i dzwoneczka, żebyśmy się widzieli w kolejnych i dodatkowo możecie mnie także odwiedzić na TikToku czy Instagramie, tam zbliżają się kolejne rozdania. Ostatnio było rozdanie sklepem, które wyszło superowo, także obserwujcie. A jak mamy to za sobą, no to przejdźmy do tych Jordanów. Jordany jedynki Lucky Greeny to z tych Jordanów, które ogółem spodobały mi się na pierwszych fotkach i raczej byłem zadowolony z tego, jak wyglądają, ale nigdy nie byłem fanem jakiegoś tam super mocnego koloru zieleni. Ten kolor zieleni jest dosyć jasny, dosyć intensywny i przez to te buty aż tak mi się nie podobały. W rękach wyglądają nawet trochę lepiej i szczerze mówiąc teraz jak na nie patrzę, to wydaje mi się, że gdzieś tam bym przefitował je do swojej stylizacji, ale tak czy siak nie było to jakiś czas temu, już chyba 2 lata temu, z tego co pamiętam, recenzowałem Lucky Greeny, ale w innej wersji. Dostaliśmy kiedyś Jordany jedynki Lucky Greeny w takiej wersji a la parkietu Boston Celtics i one trochę bardziej mi się podobały, one wtedy były w takim vintage'owym klimacie, a tutaj mamy normalną kolorystykę, która w sumie wcale się nie dziwię, że bardzo dużej ilości osób się spodobała i prawie się rozsprzedała na aplikacji Sneakers, co ostatnio nie jest aż taką normą. Ponieważ ostatnio Jordany jedynki nie rozprzedają się i praktycznie większość z nich możemy kupić za retail. Jeżeli chodzi o cenę tych butów, to oczywiście były za 829 zł. Można je było kupić na aplikacji Sneakers i większość osób, z tego co widziałem, które chciały je wydropić, na spokojnie mogły je kupić nawet tam kilka minut po dropie. Teraz aktualnie nie ma już większości rozmiarów, tylko są te takie skrajne, ale na pewno znajdziecie je gdzieś za okolice retailu i nie będziecie musieli wydawać jakoś specjalnie dużo pieniędzy na nie, ponieważ aktualnie rynek jest po prostu przesycony, a czasy mamy jakie mamy, więc ludzie nie kupują aż tak chętnie tak drogich butów. Jeżeli chodzi o samą jakość buta, wygląda ona tutaj naprawdę spoko. Pachnie bardzo fajnie, tak w porównaniu do innych Jordanów jedynek, to te faktycznie pachną, jakby były zrobione z fajnej skóry i jak popatrzymy sobie tutaj gdzieś na bucie, to ta skóra faktycznie wygląda całkiem nieźle. Na przebitkach możecie zauważyć tutaj elementy wokół loga Jordan Brand. Też one fajnie wyglądają, są już takie trochę pomarszczone i to mi się szczerze mówiąc podoba. Oczywiście wokół susza już ta skóra nie wygląda aż tak dobrze i to w sumie zazwyczaj się tak dzieje, że te wokół susza są wykorzystywane jakieś, nie wiem, słabsze elementy.
Ale ogółem ten but jest zrobiony całkiem dobrze jakościowo, możecie zobaczyć gdzieś tam jakieś uszczerbki, też spróbuję Wam gdzieś to uchwycić na kamerze. Ale nie ma tego za dużo, wygląda to naprawdę bardzo fajnie, a jeżeli już jakieś są, to takie, które możemy sami od razu usunąć i nie ma z tym jakiegoś większego problemu. I patrząc na to, jak ostatnie Jordany jedynki wychodzą, to ta jakość serio tak ustabilizowała się, że jest na spoko poziomie, bo jednak 830 zł za buty to jest bardzo dużo i kupować coś jakościowo podobnego, załóżmy do Dunków, które wychodzą aktualnie, no to nie uśmiechałoby mi się totalnie, a tutaj nie jest aż tak źle, jak wszyscy mówią. A, zapomniałem Wam powiedzieć, że parkę mam od Maxa, którego możecie też śledzić na Instagramie, wrzuca dosyć sporo ciekawych rzeczy. Także dziękuję Ci bardzo, Maxiu, że mogłem ją pożyczyć na szybko przed wyjazdem. I oczywiście dlatego też nie są tutaj sznury gdzieś zrobione, wiecie, powiązane i nie są założone na moje nogi, ponieważ Max będzie w nich chodził, dlatego, no i poza tym to nie jest mój rozmiar, dlatego nie zobaczycie zdjęcia on feet, ani filmiku on feet, ale dziękuję Ci bardzo za pożyczenie ich. I jeżeli chodzi oczywiście o rozmiarówkę, to rozmiarówka tak jak w każdym Jordan 1 True to Size, bierzecie taki rozmiar, jaki macie zazwyczaj w butach innych. A jeżeli chodzi o dopasowanie do jakiejś stylizacji, to szczerze mówiąc te buty mają bardzo dużo zastosowań, możemy zobaczyć naprawdę świetne outfity z tymi butami i wcale się nie dziwię, ponieważ jeżeli ktoś lubi taki kolorek, no to potrafi go bardzo fajnie przyfitować do swoich rzeczy. Ja, no choćby do tej bluzy bym mógł, wydaje mi się, że to by było całkiem fajne połączenie i na pewno z jakimiś kolorami właśnie zieleni albo na przykład czarne spodnie plus jakaś żółta bluza też będą fajnie wyglądały. Ale ogółem te buty są dosyć uniwersalne, nawet na tą kolorystykę, którą tutaj mamy, ale mamy tutaj dużo oczywiście koloru białego, czarnego, jest to taki typowy color blocking Jordanów jedynek, tych takich oryginalnych wersji, które mogliśmy zobaczyć i dlatego też te buty w sumie są tak powszechnie lubiane. Także jeżeli chodzi o te Jordany jedynki, to tak naprawdę wszystko. Wyglądają one naprawdę bardzo spoko. Jeżeli ktoś jest zainteresowany ich kupnem, no to nie musi się martwić jakoś szczególnie o jakość tych butów. Nie widziałem jakichś większych bubli, szczerze mówiąc, na grupkach na przykład wrzuconych. I wydaje mi się, że nie powinniście się gdzieś tam zawieść, że będziecie mieli źle, nie wiem, zszytego toe boxa albo gdzieś będą wystawały nitki. Jak będą to jakieś zmiany, to w jakichś takich mniejszych, wiecie, uszczerbkach. I nie powinniście być tutaj gdzieś wkurzeni, że przyszła Wam parka za, nie wiem, 850 zł i ona wygląda jak wygląda. Dlatego to akurat spokojnie. Jeżeli chodzi o same Jordany, to ostatnio widać, że faktycznie jest ich po prostu za dużo, wychodzi za dużo tych kolorystyk i jeżeli gdzieś szukamy w ogóle jakichś butów, które są bardziej limitowane, to tak naprawdę to tylko i wyłącznie są aktualnie Travisy albo jakieś kolaboracyjne wydania i to też Tylko i wyłącznie te jakieś takie większe, ponieważ aktualnie faktycznie ten rynek jest po prostu tak przesycony, że za dużo tych butów wychodzi i wydaje mi się, że ludzie po prostu nie wyrabiają z kupowaniem tego, a par butów, które są dosyć ładne, wychodzi naprawdę bardzo sporo. Ostatnio kolejne współprace z Bad Bunny, teraz kolekcja Adidasa z Fear of God, która gdzieś tam ma miejsce i ma się pojawić już niedługo. Wydaje się, że idzie dosyć sporo dobrego, ale jest tego po prostu za dużo. Także dzięki Wam wielkie za odcinek. Widzimy się w kolejnych, na pewno będzie kolejne podsumowanie całego kwietnia. Także do zobaczenia, cześć.